Juleczka, biegnij, dasz radę, biegnij!
Ten, że nie można wjeździć na trasę, tak? Ależ tu ekipa biegnie.
Dawaj, Dawid, dawaj.
Nie.
Dasz radę, masz 500 metrów górka. Gonić się, dawaj, dawaj, mocno, Aurelka!
Pierwsza.
Dawaj, Aurelka, masz końcówkę!
Dobrze. Lenka, ona jest twoja. Lenka jest twoja, ręce wzdłuż, ręce wzdłuż. Lenka, z tyłu masz Dorotę.
I tutaj większa grupa zawodników. Pamiętajmy o ich Chcą ukończyć bezpiecznie zawody.
Spokojnie, Lena.
Startuło się na finisz i mamy pierwszą zawodniczkę, numer 62, a zaraz za nią zawodniczka z numerem 61. Kategoria U16 kobiet. A przypomnę, że tu startują już zawodnicy, zawodniczki utytułowani, utytułowane mistrzynie Polski. Lachowska. Miejsce drugie Dorota Nowak-Łażewska. I miejsce pierwsze Lena Pajęcka. KS Sprint Bielsko-Biała Aurelia Lachowska, KS Energetyk Poznań Dorota Nowak-Łażewska, WLKS Wrocław Lena Pajęcka.